Tak, moja szefowa, zobaczcie jaka seksowna tutaj. Dała mi serduszko, widzicie? Dziękuję. Ja, to, ja, dam, ja dam pół serduszka, a ona patrzy. <laughs>
Widzę.
Zobaczcie, jaki idealny kadr. A jak zrobię tak?
Cześć, to ja.
Syf w tle. I Natalia.
A jestem syfem?
Nie. Um, plan wygląda następująco. Jedziemy do galerii kupić ciuszki, najlepiej żółte, bo tak potrzeba. A potem lecimy na plan e, Honoraty Skarbek i mamy scenkę, w której e, biegniemy.
Biegniemy.
Biegnijmy.
Przecież jeszcze mam czas.
Zapewne część z was się zastanawia, czemu kupuję rzeczy na teledysk w dzień teledysku. A to się nazywa... Jak, jakby to nazwać? Nie, właśnie... Hmm. Jakby to nazwać? Działanie na ostatnią chwilę. <laughs> Tak, po prostu. Miało być na żółto. Jest na żółto. Kupię jeszcze tą czarną koszulkę. Jeszcze miały być te, ale one totalnie nie pasują do tego. Coś jeszcze tutaj na wisiorek. Miała być jeszcze żółta bandamka, ale naprawdę nigdzie nie ma bandamek. Serio, szukaliśmy wszędzie, nie?
Nie ma.
Nie ma.
Już nie ten czas.
Nie ten czas. Ale na wakacje będą pewnie. Ogólnie to nie wiemy gdzie zjeść, więc będziemy rzucać monetą dwudziestogroszową. E, Reszka, znaczy orzeł to będzie jedzenie polskie, a reszka to będzie azjatyckie. Azjatyckie.
Czekaj, o.
Ogólnie wyszła zabawna sytuacja, dlatego że założyłem zegarek, który dawno już nie nosiłem i tam jest trochę inna godzina jeszcze z czasu letnie, letniego czy zimowego?
Zimowego.
Zimowego, więc myślałem, że jest dwunasta, już jest trzynasta i Natalia właśnie mnie uświadomiła, że e, spóźniamy się na plan, więc e, Honey, jeżeli to widzisz, to przepraszamy, to nie nasza wina. Jesteśmy już pod studiem filmowym, podobno, chociaż jak byłem tutaj ostatni raz, to wyglądało to trochę inaczej. Nie wiem, czy jesteśmy w dobrym miejscu. Moi drodzy, studio Las, po raz kolejny. Tym razem nic nie będę mówił, tylko będę coś tam robił.
Śpiewał.
<laughs> Nie minęło pięć minut, my już się wpakowaliśmy na backstage kogoś, kogo nie trzeba. No cóż. Jednak będziemy fioletowi, zobacz na to. Mamy fiolet, mój ulubiony kolor, więc będzie spoko.
To lawendowy raczej.
No.
<laughs>
To jest lawenda. Co się dzieje? Co to za kozaki? Natalia. <laughs> Będziesz ode mnie wyższa na teledysku.
Halo?
O, cześć, jestem już piękniejszy.
Tak?
No, świetnie.
Nie zauważyłem, przepraszam. <laughs>
A to nie podoba ci się teraz?
Nie no, jak zawsze mi się podobasz.
No to
Czarujący jesteś bardzo.
Tutaj pani, tu pani, ma, pani magię, magię sprawiła, teraz czarujący.
<laughs> Okej. A kto tutaj siedzi, moi drodzy? No jak to kto, no? No Iza.
Cześć.
Iza, a...
Na kanał?
Tak, nie wiem czemu, ale fokus leci na, <laughs> na tam wszystko. Uśmiecha się bardziej. <laughs>
W takim vlogie, to jest na YouTube'a, to jest...
To jest na YouTube'a.
Hejka, to ja,
Tego nie pomalujesz. <laughs>
Jak mnie pomalują, to ten.
No. Ale ty się tak w ogóle świecisz. My tacy wszyscy tacy... My przynajmniej pasujemy.
Ale ja miałam No, ej, my na różowo, to pasujemy.
Kolorami, no.
O nie, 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 to jest moje.
Jest piękne, naprawdę.
No, podoba mi się moja stylizacja strasznie.
Już lepiej z nią niż ze mną tym kolorem.
To fakt.
To jest.
<laughs> Kochania, to jest mój boss dzisiaj, <laughs> Honorata.
Boss. Zawsze jestem bossem, nie tylko dzisiaj.
Tak?
Ale dzisiaj twoim. <laughs> Nie.
Dzisiaj będę tań... Co ja w ogóle będę robił dzisiaj? Opowiedz mi.
Y, masz y, scenkę y, razem y, ze swoją partnerką. Y, Jesteście fioletową parą?
Mhm.
Fioletową jesteście parą.
tak, Podobno tak. To jest chyba fiolet, nie?
To jest fiolet, tak. Nie, to jest lawenda w ogóle.
Lawenda.
Lawenda. Ale wy nie rozróżniacie kolorów, Więc słuchaj, to jest lawenda, taka pudrowa lawenda.
To tak samo moja... kobiety, kobiety, nie?
W każdym razie jesteśmy na planie mojego teledysku do piosenki Friendzone.
Dokładnie tak.
I zaangażowaliśmy do niego cudownych ludzi, więc bardzo się cieszę, że jesteście. Jest mi bardzo miło. A jaką macie scenkę, co będziecie robić? Wiecie czy nie wiecie?
Bie Biec chyba? Biec? Nie wiem.
Tak? Czyli powinniście dać radę.
Mieliśmy biec, ale Chyba tak, no.
Dasz radę?
Ale akurat fajnie, dlatego że Friendzone to jest materiał, który u mnie na kanale był najpopularniejszy i ludzie właśnie go najbardziej chcieli.
Naprawdę?
Więc jak dowiedziałem się, że będę u ciebie w Friendzone, to mam takie, że przeznaczenie.
<laughs> To musiało się wydarzyć. No i kochani, oczywiście zobaczcie w oficjalnej wersji teledysku, co nam z tego wyszło. Czy jest tak, samo dobry jak ten twój Friendzone?
tak Na pewno lepszy. Więcej osób fajniejszych.
był tak popularny.
I jakby co, macie link w opisie.
Tak, sprawdzajcie. Pozdrawiam was serdecznie. Żeby nie podbijać tak, bo to zawsze się robi taka klucha.
Dobra, ale zostawić to zielone?
Próbuj ją pocałować. Próbuj, próbuj. No tam co tam Honka robi, właśnie na to. <laughs> Tak wygląda właśnie plan. Na śmiesznie i wesoło. Wersja pomalowana. <laughs> Jestem blady, ale, ale jest spoko. A jeżeli ktoś ogląda serial Zamarzenia, to w pierwszym sezonie, chyba w trzecim albo w czwartym odcinku, wystąpiłem jako dostawca sushi i grałem to dokładnie tutaj, na tym korytarzu. O i właśnie tutaj Maja Bohosiewicz ode mnie odebrała sushi i poszła tam niby do domu, a ja wróciłem niby do samochodu. Patrz na to. Na spodniach mam drugie spodnie. <laughs> Przesada, ale jest fajnie. Wyglądam jak typowy dresik, nie?
Wiecie, jakich wałek? Każą mi się nie ruszać, a w podglądzie jest tylko Natalia.
Teraz tak, Kosper, czekajcie. I jadę. Kosper, mówisz, chodź, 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 chodź. Natalia. Dobra, jeszcze raz. Natalia, czekaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dawaj, tył. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Jaki uśmiech zjebany. Przesuń się troszkę tu. O.
Siedzieliśmy na schodkach przy Wiśle przez chwilę. Ja wiem o tobie wszystko, ty pytasz mnie o imię. Jak dla mnie jest cudownie, ty sprawdzasz godzinę. Ja Chcę zatrzymać się, a tylko czuję, że się łudzę. Jeśli skoczę, złapiesz mnie. Ja.
Piosenkarka czy vlogerka? Piszcie w komentarzach. Mam tutaj właśnie aparat Honki i za chwilę dogramy się do vloga, więc zobaczycie nas też u niej na kanale. Będzie aparatowe buzi. <laughs> Wiecie, czemu kocham tego typa? Bo ten typ ma <laughs> jedzenie. To jest dla mnie, tak? Dziękuję.
Nie, nie, to nie dla ciebie.
A, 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 a.
Przepraszam, Kosper.
<laughs> Tak, moja szefowa, zobaczcie, jaka seksowna tutaj. Dała mi serduszko, widzicie? Dziękuję. Ja, to, ja, dam, ja dam pół serduszka, a ona patrzy. <laughs>
Taki piękny tu mamy zegar, a teraz Kosper będzie się władowywać do wózka sklepowego. <laughs> Świetnie. Od kiedy to zakupy same się ładują? Jedziemy. Komu zegar zabrałeś?
Komu zegar ukradłem? Um, jak się nazywa?
Komu zabrałeś zegar, no?
Dziadek Czas? Nie, jak się to zawsze mówiło? Na...
Dziadek czas miał.
Dziadek, dziadek był mróz chyba, ale...
Mróz.
E, <laughs> e, nie wiem komu.
Zegarmistrz, idziemy.
E, Honoracie chyba. Ucieka właśnie.
Tam anioł leci. Pędzi.
Jest przed siedemnastą, my już opuściliśmy e, tutaj studio.
Studio!
Studio Las? Chyba Las, dobrze, nie?
Tak, las. I idziemy do domku.
Idziemy teraz do domku. Ja jeszcze dzisiaj mam kilka rzeczy na głowie, więc akurat wam to pokażę.
A ja idę na spanko.
E, a Natalia idzie na spanko, czyli to, co Natalia lubi najbardziej oprócz jedzenia.
Spanko! I ciebie.
Spanko. Ogólnie jeżeli chodzi o nagrania, Honorata jest naprawdę tak przemiłą osobą, że no zasługuje na tylu fanów, ile ma, a nawet jeszcze więcej. Serio. Jeżeli chodzi o teledysk, no to jak wychodzi ten vlog, to wy już możecie zobaczyć teledysk. Ja się nie mogę doczekać. Natalia pewnie też, bo...
Tak, wyszło super.
A, i wreszcie wspólnie w teledysku. A co śmieszne, idę przez miasto i jestem cały umalowany, więc no...
Ja też.
Jesteśmy już w domu i teraz wybaczcie, ale na godzinkę zostawię baterię do ładowania, żeby aparat był pełny i potem lecimy dalej. Jednak okazało się, że moje wszystkie plany dzisiaj naprawdę runęły, więc totalnie nie mam co robić. Nie mam wam też czego pokazywać, a nie chcę tak na siłę przedłużać ten materiał, bo, bo coś innego się nie udało, więc po prostu łapię zapada e, i będę grał w Days Gone, czyli nową gierkę, którą właśnie dostałem od PlayStation. Bardzo wam dziękuję i nie będę przedłużał. Jeżeli wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jak dla mnie naprawdę e, brakowało mi takich vlogów, że mogę sobie pogadać i porobić cokolwiek chcę. Um, jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zostaw tutaj łapkę w górę, e, komentarz i widzimy się już w kolejnych materiałach. Pa, pa, siema.